Gościu.
I dzień dobry, z tej strony IjustPL, ze mną jest Wilczuk,
Dzień dobry, dzień dobry, witam was serdecznie.
ze mną jest Fabik XD.
Siemano i nie do widzenia, bo no sorry.
Tutaj gramy Hypixel, piłkę nożną oczywiście. My to kurwa piłkarzyki jesteśmy, wiecie, o co chodzi.
Tego typu bęc.
Możesz słuchać podwójnie Wilczka, za to przepraszam, ale słyszę go na Discordzie, bo tak jak każdy powinien wiedzieć o tym, nie mam słuchawek. Teraz zapytacie mnie, czemu nie mam? A bo kurwa znikły.
Zepsułem.
Miałem dwie pary słuchawek, jeden zepsuł mój starszy brat, jeden zepsuł mój młodszy brat, no co poradzę.
No i dobra, może ty jesteś. O, będziemy w różnych teamach. Ogólnie, fajnie.
Ja jestem niebieski.
Ja też.
No to ja czerwony jestem, fajnie.
Justin, dawaj Ronaldo.
Dobra, lecimy.
A nie, jestem czerwonym teraz.
On też jest czerwony.
A Fabik z kim jest?
No nie jestem z wami w ogóle.
Fabik jest czerwony, to mówisz?
No on jest czerwony, no.
Nie jestem z wami w ogóle.
Strzeliłem przecież.
On nie jest z nami w ogóle.
Dobrze.
Aha.
Kok ci indziej wyjebało.
No i klasa.
Oho.
Ja już opie.
Siu.
Gościu, nie ma tak. Co ty myślałeś? O kurde, jak on to zrobił w ogóle? Bramkarz, broń to! Jezu, już myślałem, nie? Ja idę na bramkę.
Nie jest nie bramkarz jakieś drewno. O kurwa. Ale podania macie.
Kurwa, ja na obronę idę.
Kurwa, mógłbyś trochę bardziej do mnie podać. Bym wam strzelił.
Słuchaj, nie narzekaj. Bramkarz, masz to?
Ajajaj.
Ej, wraca, wraca, panie, panie. Patrz.
Oj, trochę strollowałem. Trochę strollowałem.
Oj, oj, oj.
<laughs> Co?
Chociaż możemy mini Wallsy zagrać.
Na razie gramy to.
Oj, oj, ale to ładnie zrobił ten chuj teraz.
Nie.
Masz filmik, co nie?
Tylko nie za ładnie.
Nie.
Nie no, słabo wam idzie ogólnie.
Dobra, na razie ja wiem, co to jest.
Wiesz?
To nie tak, że nawet ani razu piłki nie dotknąłem.
No. I ja dotkłem. O kurwa, się to mało ten diament.
Ale,
Znaczy, no piłka.
ale źle wyskoczyłem teraz.
Czemu ja tej piłki nie mogę trafić? Do chuja Pawła drugiego. Podaj, podaj!
O.
Kurwy, śmiecie, z Poznania nie wyjedziecie.
Bramkarz? No wybroni to.
No kurde, no tak pięknie szło.
Nie, ten bramkarz tak do dupy, chłopie.
Zauważyłem. No i chuj, no 2-0, no. 3-0. Mam team debili.
No i gościu. To się mi to odpowiada, nie? Daj, bramkarz, bum! Petarda. Ale do mnie.
Kurwa, to ja odbiłem ścianę, bo chciałem sobie... Idę na bramkę.
Nie wkurzaj się, to tylko gra.
<laughs> Idę na bramkę.
Patrz, kolejna.
Nie ma opcji, ja bronię.
To ty tak robiłeś, nie? To jakiś Arab.
Ja wiem, że ta piłka mi czasem znika i staje się czarna.
Tak jest na moim.
O, właśnie o tym mówię.
Zobaczymy na odcinku.
No taka trochę stara się staje czasem. Tak samo jak ludzie.
Ty, ty, ty. O kurde, jak on to wyciągnął.
O! Może to muszę dać?
Bijam.
Nie, to nic nie zmienia.
Bijam. O, no i gol.
Coś ty.
Iż, mul. Ty w ogóle, bo u nas jest dwóch jakby czerwonych i dwóch niebieskich.
Ja bronię, stary. No jest 2v2. O kurwa.
No jest z tą. No i co bramkarz, co bramkarz, ha?
A to strzelaliście nam?
Ha?
A ja altabowałem, zaltabowało mi.
No gościu. Tak, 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 no najlepiej tak powiedzieć.
Zobaczyć na nagraniu.
Dawaj, dawaj, dawaj. No i mi strzeli, to jest, strzeliłem, a nie to.
Dobra, ten twój bramkarz jest jakiś kurwa giga, znaczy ten Wiktor jest jakiś giga dobry.
No ten Arab twój też nie jest jakoś zły.
Jak to nie kurwa?
Zapraszam. Gdzie jest ta piłka? The fuck, man?
No kurwa mać no.
Głupie chyba. Możesz sobie pomarzyć.
Wiktor, dajesz!
Kurwa, nie trafiłem.
Wiktor, pokaż fiuta.
Wyśrodkuj mi, wyśrodkuj mi. Wyśrodkuj mi. Kurwa, minąłem.
No nie, dobrze.
Wyśrodkuj, jeszcze raz, wyśrodkuj, wyśrodkuj.
Gdzie jest piłka? Tutaj. Wyjebałem.
Nie wiem.
Dobrze.
Jak? Wiktor, broń. No dawaj.
Jest!
Ja pierdzielę. Ten Wiktor to jest jednak zjeb. O, patrz, okienko, leci.
<laughs>
Kurwa, obronił to ten twój Arab.
O kurwa.
<laughs>
<laughs>
Wiktor, Wiktor, Wiktor.
Wiktor, oddaj bramkę.
Masz 10 sekund, gościu. Dawaj, dawaj.
No i GG.
Idź, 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 idź. Patrz, on jeszcze strzeli.
Nie strzeli, nie strzeli.
Nie, nie, kurwa.
Dobrze.
Ale dobra, i tam graliśmy.
O kurwa, co tu się stanęło?
6-2, dawaj jeszcze jedną, gościu, fajna.
Tak, go jeszcze jeden.
Jesteś? Ze mną?
Jestem. Let's go.
W sumie to ja bym też mógł odpalić nagranie, to ja sobie nagrywam.
No to odpal teraz, no.
Dobra.
Po prostu byliście jedno minus.
Witam widzowie. Gramy dzisiaj znowu z iJustem.
Dzień dobry, to ja.
Łowcą tym. Tak, to IjustPL i no. No i dzisiaj gramy sobie na Hypixelu w piłkę nożną. Bo nie było w ogóle pomysłu, co nagrać. No to nagraliśmy cokolwiek.
No, ja miałem odcinek, ale trochę przepadł.
Tak, trochę przepadł. Trochę się zmarnował bardzo.
A, i jeszcze z wami jeszcze jest Fabik XD oczywiście. Który napisze na czacie.
Siema widzowie. No, także możemy w sumie zacząć grę. Jeszcze jedna osoba. A nie, nawet nie. Będzie w jednej osoby, w jednym teamie będzie jedna osoba mniej.
Dobra.
Dobra.
Let's go. Jak jesteś?
Jest czerwony. Czerwony, jestem z tobą.
Wszyscy jesteśmy razem.
Siemano. Ja na bramkę idę.
Idź, idź. Dobra, bramkę, nie?
Słuchaj, ty byłeś w tamtej rundzie na bramce, to do dupy broniłeś. Zobaczymy, jak ja będę bronił.
Dupy broniłem, no ty dupy dajesz.
Słuchaj. <laughs> Dobra, dobra. Zobaczymy, jak ja będę bronił.
Podajcie piłkę, tutaj jestem, podaj!
Kurwa, wywal to blue. Ja jestem red, a ja...
Chodźcie na No nie.
To ten blue się bawi, nie?
No ja pierdolę, to będzie przegrana, ja to wiem.
O Jezus. Ja może na bramę nie idę, bo mi to źle wychodzi.
Dobra, trochę mikrofon musiałem podgłosić na nagraniu, bo czuję, że byłem cicho.
Patrz, strzeliłem prawie. Nie wiem, czy to było nagrane.
Tam
Mam nadzieję, że tak. Nie no, patrz, jak ten blue nas robi, gościu. Przecież gościu jakieś kocie ruchy tu robi.
No o chuj tu chodzi?
ja nie mogę trafić piłki.
Gościu jakieś kocie ruchy tu robi.
Gdzie jest piłka?
Patrz, widziałeś jakie zagranie? Nie, ja nie mogę, chłopie.
I siu, wywaliłem.
Bam.
Gdzie jest piłka?
Ja waliłem.
Ja wywaliłem.
Będziesz miał nagrane, gościu.
No właśnie, będziesz mieć nagrane.
Kurde, no kurwa, no. Już.
Co to za clown?
Nie wiem, ten clown to jest jakiś, chłopie, jakiś odpalony. Dobrze. Waliłem to, ale prawie do bramki.
Kurde no.
Pakistan.
Tak blisko. Gdzie jest piłka?
No ja jej nie widzę, nie? Ona jest tak rozmyta u mnie. W sensie...
U ciebie też ona laguje, tak?
Jest ta piłka. Tu jest.
Nie, u mnie nie lagują, u mnie się staje czarna.
Pii. Fabik, wywal ją. O, poprzeczka.
On podał, ale im.
Obroniłem. No jak nie trafiłem w piłkę? To ja będę tak pikował. Na pewno.
Podajcie, jestem na ich bramce, jestem solo tutaj. Jak mi podacie, strzelę chyba.
Podałem ci. No to jest.
No nie, ktoś wybił.
No. Oni nas robią ogólnie.
To jest przegrana, wiesz o tym, nie?
Tak. Wywal, wywal ktoś, wywal.
Strzelam.
Bum. Obronili ogólnie. Bardzo, bardzo łatwo.
Broń!
Nie zdążę.
Wywaliłem.
Dramat. Ja jestem na ataku. Ja czekam na piłkę.
Wywaliłem.
Ja.
Patrz, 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 patrz.
Ja wywaliłem.
Jest.
Dobrze, idealne podanie.
Idealne podanie. Asystę by.
Ja bronię.
Może na bramkę.
Wywal, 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 wywal. Bum. Bum. A, nie trafiłem. No, szybka odpowiedź przeciwników. Ja walam, ja walam.
Powiem tak, takie okienko mi dali, że nie było szans obronić, nie?
Pięknie. O, no, no, no. Musi.
Jezu, jak on to trafił teraz. Ej, może idźmy wszyscy na budę, co?
A to jest live?
Nie, odcinek.
Na pewno nie strzelą.
Ale cię nie wyciszę.
Aha.
Waliłem to.
<laughs> Będziesz słyszany.
Swoim ciałem. Czekaj.
No jakby chciał, to by wyciszył, ale nie wytniesz.
Nie, nie umiem.
Jak nie umiesz?
No nie.
To wytniesz.
Nie.
Są takie ogary w to. Kurwa, szok.
Ja to słyszałem.
Mhm. Idę sam, idę sam, idę sam, idę sam.
Ale gdzie to mam?
Ja też tu jestem.
Dupie!
O. Ej, na bramkę, wraca się na bramkę.
Poszedł Fabian.
Aha, tak, to ja.
Nikogo w bramce nie ma.
Ja jestem spokojnie. Oj, chuja jestem.
Ja słownik.
Gdzie ta piłka?
<laughs>
Nie wiem,
Jak nagrywa to kurwa słownik, nie?
Waliłem to. Patrz. Nie, poprzeczka, widziałeś to.
Jak ty się wyrażasz? Nie? Brzydko gada, nie?
To było nagrane, nagrałem to ogólnie.
Co nagrałeś?
No.
Jak była taka poprzeczka, już myślałem, że...
Właśnie. Tak jest brzydko.
Kurwa.
Myślę, że my to przegramy, nie? Potem idziemy na coś innego, na inny tryb.
No wiadomo. Patrz, trafię. Nie, nie trafię, bo jakiś...
Na mini wallsy se pójdziemy.
Nie obronił.
Ale to jest tylko 1.8 tam.
No to niech to będzie.
Zmienimy wersję.
Nie.
Pójdziemy na cokolwiek innego, tak powiem.
Ja zmieniam.
Mini wallsy.
Nie wiem, czy mnie słychać na odcinku, to jest najgorsze, nie mam pewności.
No to niech czekamy na ciebie, dupę to.
Nie czekaj.
Mam nadzieję, że tak.
Ale co?
Nie wiem, czy mnie słychać na odcinku. No i koniec. Dobry mecz.
Ja słuchajcie.
Ale nie umiem.
Dobra, no co to na wersji na 1.8.8, ale to nie szkodzi. Dobra, co to jest? Jestem blue, a ty? Aha, ty jesteś w innym teamie. To nieźle. Ale jestem z Fabikiem. Nie wiem, ale robię to, co inni, czyli po prostu muruję wszystko. Aha, takie coś. Oh my god. Gdzie jest ten Wither, powiedz mi? Chyba zdechłem. Ci jadam. A nasz Wither żyje. Na luzie. Zróbmy sojusz na żółtych. Tymczasowy sojusz. No te strzały są jakieś upośledzone. Gdzie jest ten Wither? On jest w podziemiach, nie? Teraz mi to mówisz? Nie, ja pierwszy raz to gram. Szczerze mówiąc. On jest u góry. Widzę go. Ale on bije mocno. O, zdechłem od Withera. Jak tam nasz Wither się trzyma? Nasz Wither ciężko, ciężko.
Nie umiem trafić tą strzałą głupią. Teraz trafię. Co ta strzała robi w ogóle? Ja cię nie atakuję, gościu, co ty gadasz? Wydaje ci się. A u was lider? Krucho. Połowie jest. Połowie zniszczenia. Ty żółty nas atakuje w ogóle. I tu jeszcze jaki on ma... Nie, chłop ma cheaty. Mamy po uderze. Nie, nie mamy jednak, żartowe. Ty kurwo ruska. Zdechniemy. Kurczę. Ha, nie mamy Withera już. A co się stanie, jak nie mamy Withera? Aha. To dużo daje do wyjaśnienia. Proszę, proszę. Zabiję waszego Withera. Ale zdechłem. Dobra, bynajmniej honor oddałem. Obserwuję cię, pokaż mi się. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Typa mnie w miejsce, którego cię nie ma. Powiedz mi, gdzie ty jesteś tylko. Ja cię chcę obserwować. U mnie jesteś niewidzialny. Aha. Umarłeś? Ale ty jesteś w bazie swojej? Ty jesteś na górze, tak? No to nie jesteś niewidoczny u mnie. Widzę, żółci ogólnie dominują. Żółci nie mają, ale oni nie mają Withera nikt. Już nikt Withera nie ma. Ale żółtych jest za dużo. Nie, nie ma szans. Oho. Fabika zabijają właśnie. No, niestety Fabik zabity. Ty też, tak? Dobra, no to... Next round, next round. Ja też. Bo wybraliśmy, nie? Dobra, nie mam więcej co zrobić. Weź mi tylko tutaj ten tego bagno. Ja już zielonych raszuję, nie? Ten, bo zieloni atakują nas. Próbuję przejść, ale mi to nie wychodzi. Chociaż niby z łuku można, ale... Do żółtych?
Zielony też. Bardzo. Pitolisz. Czy oni nam niszczą widera? Przegrywamy. Mhm. Te strzały są zbugowane jakieś. Oho, okej, tak się bawimy. No to idę do niebieskich. Ja niebieskiego morduję. Ja zabijam niebieskiego withera. Zabili mnie. Niebieskim bardzo mało. Ale my mamy nie najmniej. Ty, zieloni nas atakują. Zabiję. Ja to wykorzystam. O, o. Hello. Zielony, niebieski, ty zjebie. Aha. Mhm. Go, go, go góra, go góra. Mam trzy. Mam trzy. Oho. Dawaj trójkę, dawaj w trójkę, w trójkę. Dobra. Jest. Ja będę patrzał, kto idzie do nas. Tu. Dostał. Zielonego nie trafię. Prawie trafiłem. Nagrałem to. Ja żółtego zabijam. Zabiję żółtego. Z łuku. Widzę. Strzelają. Dostałem, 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 dostałem. O nie. Nie umiem strzelać z łuku. Kiedy mi się strzała regeneruje? Aha, to jest ten pasek, dobra. O kurde. Ty, bo patrz, patrz, ile procent ma niebieski Wither. No. O, dostałem petardę. Ty, bo żółty z drugiej strony nas atakuje. O kurde. Ale bardzo? Aha, to tak się Ty, bo ja mam bardzo problem. <laughs> W ten sposób. Ja jeszcze poczekam, ja jeszcze poczekam. Dobra, idę z wami, idę z wami. W kupie siła w końcu. Ty, biję się, uciekam, uciekam. Umieram. Umarłem, umarłem, umarłem. Dwóch mnie zaczęło bić. Dwóch niebieskich. Obserwuję was. Jest 2 na 2. 2 na 2, 2 na 2 na 2 na 1. O! Ten ma 13, 1, 1. Ten jeden ma 13. Dawaj go. Kończ go, kończ go. Fabik. Jest jeden zabity. Wygraliście. Mu to zniknie. O, to było bliskie. Jeszcze żółty jest, pamiętajcie. Który was... Dobra, jest, Fabik zabił. Skamcie się, skamcie się. Tu pod tym murkiem, pod tym murkiem, pod tym murkiem. Pod tym murkiem, no, no. Idzie do ciebie. Skacze. Fabik, dawaj go. Fabik, Fabik. Nie, Fabik, o fuck. Nagrałem to w sumie. Który? O, pierwsze co, zabudowuję. Mały Wither, ja... A, nie mogę budować Withera? Sad. No Fabik, no fucking bigos. Mhm. Morduję jednego, jeden zabity, drugiego dawaj, fokus drugi. Okej. W takim razie go zieloni. Jak tak z nami. Oho, dobra, uważaj, uważaj, uważaj. Nie, pomału, pomału, pomału. Nie warto się raszować. Nie warto raszować. Z daleka, z daleka. Ja umrę raczej. Aha, bo tu jest... Można spaść. Uważajcie, bo można spaść. Idę. Zabiłem. Dostał łukiem. Zabity. Obijam Withera. Obiłem bardzo. Tego Withera. Nasz też nie jest za ciekawy. A. Aha. Kończę go. Żółty mnie tak robi. Żółty idzie do nas chyba. Mhm. Dobra, ja się zrespiłem. No i klasa.
Ja idę do nich. Ja idę do zielonych. Obijam, obijam, obijam bardzo. Dobra, obijam coś. 17 mają. 16 mają. 15, bo im to coś czas leci. Oni umierają za chwilę. Zniszczyłem tego. Obudowę, idę tam. Chodzę. Chodzę. Zabiję. I Withera. Kończymy zielonych, kończymy zielonych. Do góry idą. Są w środku wszyscy. Chyba. W środku są, na dole. Źle. Czekaj. Zabijam im Withera żółtemu. Zabiłem chyba Withera. Nie, nie zabiłem. 8%. A nasz ile ma? 2. Nasz się zabija sam w sumie. Trafiłem kogoś. Ej, pomocy, pomocy, bo mam bardzo, bardzo, bardzo zły ten mam. Umarłem już. No. Fuck. Ja już szłem na dół, a tam on do mnie przyszedł. Do środka. Czekaj, idę cię obserwować. Widzę cię. Ja ci będę podpowiadał. Żółty jest w bazie. Ogólnie. Jeden z Gdzie jest? Fabik? Nie, to nie jest Fabik. Gdzie jest Fabik? No, on zginął, zginął. Ty, bo czerwony radzi sobie. Nie, jeden umarł. Jesteś sam. Sam czerwony jesteś. Jak niebiescy teraz idą, to tak. Masz szansę, bo ten żółci idą do niebieskich. Jest trzy. Gdzie? Aha. Dobra. No to w sumie. No. Ja tu obudowuję już. Z wszystkich stron, których umiem. Dobra. Ty! Zieloni nie mają żadnego tego. Jezu, Wojan Gaming, nie? Pomóż mi, pomóż mi zielonymi, bo zieloni nic nie mają. Nie mają. Aha. Rzucił nas. Mamy po Witherze zaraz. You know?
Jeszcze wszyscy na nas poszli, wszyscy. Niebieski, żółty, zielony. Ja idę za nim, nie? No my giniemy, chłopie, i to ostro. Wszyscy, no. Ja do zielonych idę, jednak nie. Kurde. Idą do nas, idą do nas. Mamy pół liderze ogólnie. Ale ja się jeszcze zesponuję. Nie, mam dwóch stron, mam z dwóch stron, umarłem. Chociaż nie. On ucieka ode mnie. Zamiast mnie bić, co to gościu? Nagrałem to. Ja idę na dół, do piwnicy. Ja ich zabiję. Z pleców go. W sumie. Nie, bo jestem... Ja już do ich bazy wchodzę, wiesz? Ja jeszcze ich... Fabik, Fabik, Fabik. Dobra. Co robimy? Shiftuj, Fabik, shiftuj. Fabik są shift, shiftuj. Nad nami jest niebieski. Mhm. Idzie żółty do nas. Nóżki, nóżki, nóżki. Nóżki. O, o. Mm. Dobra. Ja już w sumie kończę, wiesz, bo jeszcze jakąś jedną rundkę i... Bo ja już mam za dużo nagrania, ja już mam 22. Chodźcie, no. No ja też już mam sporo, więc mi jest niepotrzebne już. Mhm. Gdzie jesteś? Ha, lobby, lobby. Mhm, jestem. Idziemy koło tej budki? Po prawej, dobra. A jaki jesteś lobby selektor? No to idę, czekaj. No i czekaj. Lobby, lobby, lobby 2. Dobra. Po prawo. Fabik, widzę, że idzie. Tu. Bo wiesz, jesteś biała, a śnieg też jest biały. To zaraz się zamienimy, nie?
To na tyle tego odcinka. Ze mną był Wilczuk.
Siema, siema i żegnam w sumie.
I ze mną był Fabik XD, który napisze chyba na czacie.
Nie napiszę.
Chyba jednak nie napisze, tak czekamy i czekamy.
Da się w ogóle pisać? Da się pisać. Nie.